Be prepared. They are coming.
Hua! Z tej, z tej strony
Hua!
Ua.
Agnostic.
KOKOSfly i słuchajcie, jest z nami miszykiszka, który zgodził się dołączyć do F P S All Starsa. Niestety nie ma vuzzey'a. Siema Mishi.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy oczywiście grali w B F trzy z naszym znamienitym gościem. Będziemy razem w jednym składzie, a to jest szturm na Wielkim Bazarze, także zapraszamy do oglądania.
I nie jest to kolejna zbrojownia.
Nie. <laughs> Jakie bierzecie perki? Ja wziąłem amunicję.
Ja nie mam pojęcia, zaraz zobaczę, jak mi się gra załaduje.
O, ja będę numi, nubił i wezmę kamizelkę. I M szesnaście, a co?
O nie. <laughs>
Dobra, to atakujemy punkt B, bo on jest najtrudniejszy do ataku. Już chyba do niego nawet wparowali. Tak, dokładnie.
O!
No i oczywiście nadal się ładuje.
Wow, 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 fuck.
No, tam jeszcze jeden był.
O Jezus!
W drzwiach.
Ach.
No.
Nie, już byłem czarno-biały, kurde.
Ale...
Ale nie, dostał się ktoś. O kurczę, nie, padł, cholera.
Nie, zginął. Tam musi na tych leżeć ktoś. Dobra. Ach, miałem trzysta dwadzieścia smoka wziąć. No trudno.
Dobra. A ten B to nie wiem, czy to tak da radę bardzo.
Spokojnie.
Słuchaj, ty, <clears throat> Miszy, ty na wszystkich platformach posiadasz B F trzy.
Ta.
Widziałem kiedyś klip z B F A, jak gościu z tego smoka zabijał gości. Takim direct contact.
No przecież my tak walczyliśmy e, w rzezi. Taki event mieliśmy, o pięknie. Kubę nas dostał prosto w ryj. Żryj gruz, piękny cyganie!
U-, uwielbiam tutaj zawalać ten gruz na, na, na gości. To jest naprawdę taki fun.
A, w mordę. Coś to idzie. Za długo nie grałem.
Dobra, spoko, wodza. Ściśniemy to wszystko.
Jest! Załadowało mi się.
Tak, to się, to się wytnie.
<laughs>
Po prostu...
Dobra, to wezmę dymny.
Oj, też padłem. Może nie będziemy tak bardzo raszować i się ugra dobrze wszystko. Ale to jest, kurczę, najtrudniejszy punkt do ataku, najłatwiejszy punkt do obrony. Jeżeli ten punkt, e, zdołamy złożyć, to praktycznie wygraną mamy w kieszeni, o tak bym powiedział.
Dobra, wszedłem.
Okej, też jestem za tobą.
Cholera, knefle mi się mylą.
Ach.
Dobra, biegnę do was.
Okej, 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 ładnie. Tutaj kurczę, jeden stróżuje to przejście.
A, granat! Kurde, panika taka, że...
O, ile gości padło. <laughs> To jakiś, to jakaś
No.
Fuck.
mała mapka, tak? Czy coś?
Tak, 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 bazar jest mały.
Bardzo jest mały, jest na piechotę. Czyli co, mówisz, że często nie grasz często w B F A trzy na pececie? Miszy? Halo, halo?
Tak, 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 czekaj, widzisz ty dziadu.
<laughs> Okej, dobra.
Granaty.
Zajęty akcją.
Te. A, Kubenos, dziadu jeden. Wiedziałem, że chłopaki się podłączą.
Słuchaj, może jak tak, jak tak już razem gramy, to gdybyś mógł nam na przykład powiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy graczami B F A na konsoli, a na, na pececie, czy w ogóle jest jakaś?
Łops, granat.
Nie ma żadnej różnicy. Wiesz co, generalnie jest tak, że na obu platformach są różnej jakości gracze. O.
Znaczy no właśnie, aha, w sensie, że jest to zróżnicowane tak samo jak na pececie, tak?
Dokładnie. Są słabi gracze, są dobrzy, a ci kolesie, którzy twierdzą, że a, wejdę na konsolę, rozpieprzę wszystkich, bo na pececie dobrze gram, to jest bzdura.
Mhm.
O kurde, dostałem z R P G.
Zastanawiałeś się kiedyś, co by było, gdyby właśnie um, zrobić taką partię osób, które grają na konsoli przeciwko osobom, które grają na pececie, ale mają na przykład... Te osoby, które grają na konsoli, mają pada.
Wiesz co, to by się nie sprawdziło, dlatego że oni świetnie grają na padach.
Mhm. Właśnie widziałem chociażby niektóre, niektóre osoby faktycznie, kurczę, aż czasami mam takie wrażenie, że oni używają myszek, ta, <laughs> a nie, a nie padów.
Tak, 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 przez przejściówki grają.
Kurczę, wiecie co? Musimy, kurczę, jakiś L V G tam narzucać. No spam granatami jest koniecznie niezbędny. Tak naprawdę.
Ale straszna tutaj zadyma.
Tak, tak, ale oni też są tam e, zgrupowani niesamowicie.
Kurna! Z drugiej strony, z lewej strony.
Kurczę, no Z M jest okropne.
O kurde.
Dobra, słuchajcie, zamiast apteczki biorę L V G. Trzeba ich stamtąd granatami wykurzyć i to nie jest takie bardzo trudne.
Może ktoś mnie podnieść? <laughs>
A no, tylko tam granaty
No świetnie,
A, już padłem.
ciągle są.
Padłem.
zablokowali mnie. Podniesiecie mnie? Dobra, nieważne.
O, już poczekaj. Dobra, dobra, jesteś, żyjesz.
Uważaj granat.
E, apteka, aptekę potrzebuję, agnostic.
No.
Masz tutaj?
Wstawaj.
Tam w rogu leży, nie?
Okej. Dobra, spamuję, spamuję tym L V G.
Ach.
Wszędzie granat.
Rzeź, rzeź, po prostu rzeź. Chłopaki z rzezi się podpięły.
No, dokładnie. Dobra, wbijam, kurna. Jest, wyczyszczone, wyczyszczone, Boże, podkładamy, podkładamy, stary. Pięknie. Wiedziałem, że L V G to jest naprawdę dobry pomysł. Nie no, już nas stąd nie wyczyszczą, no nie ma mowy po prostu. Och, to było intensywne. Teraz trzeba, kurna, dobrze chronić to i się podnosić. O.
Za ścianą chyba stoi.
Tak, osłaniam drugą stronę, bo już od tej prawej strony chyba weszli.
Dobra, nasze.
Okej, ładnie.
Można skanować tutaj? W B F-ie?
Nie, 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 nie.
Mhm.
Przez niektóre obiekty w sumie, ale to mało jest takich obiektów. Okej, ładnie. To jest w ogóle taki dosyć ciekawy bug, że możesz wejść tak jakby poza tą linię. Wróg trzeba iść tutaj. Fuck.
No właśnie tam, gdzie ja poszedłem <laughs> teraz.
Tak, tak,
To najsłabsze
Środku tak jest.
dokładnie tam, gdzie ty poszedłeś.
było.
Może powinniśmy jednak poczekać na drużynę, a nie szarżować we dwójkę.
Oj tam. Wojna! Ofiary muszą być.
O, byleby nie po naszej stronie. <laughs> Kiedyś było takie, powie- znaczy jest takie powiedzenie, że nie giń za swoją ojczyznę, pozwól, żeby wróg zginął za swoją. Coś takiego. No to nie jest dokładne, ale mniej więcej oddaje sens. Dobra, idę tam, spamuję L V G. Także L V G to jest...
Łoż kurde, ilu ich tam jeszcze jest?
Na tyłach jest, co? Widzę.
Matko boska.
Yy, tam się nie ma co pakować. Oni są po prawej stronie. Tam gdzie jest...
Nie no, trzeba, trzeba się kurna wpakować, bo inaczej to ich tutaj nie z-, zwalimy, no. Ach. No, trzeba tutaj wchodzić całymi siłami, no. No już tylko trzech jest, już tylko trzech jest, to znaczy pewnie zaraz będzie więcej, ale...
Wziąłem czołg.
Okej. Dobra. Zaspawnuję się na tobie w takim razie, biorę apteczkę.
Jest. Pamiętajcie, jak nie możecie kogoś zabić, bo się skampił za samochodem, to walcie w samochód i zdaję egzamin. O, po lewej stronie są, po lewej stronie są za tymi gruzami.
Widzę, widzę, dostali.
Oj, oj, oj.
Może wsiądę do tego czołgu.
Kurczę, potrzebny jest spawacz.
A, <laughs> nawet nie wiem, który.
Spoko, spoko.
<laughs>
Strasznie szybko chodzi mi, mi myszka, kurczę, kiedy jestem na tym działku.
Na balkonie tam gdzieś jest.
O, drodzy państwo. Ty, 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 stary, stary, podłożył C cztery, fuck.
C cztery, no wysiadłem, tylko nie zdążyłem go zdjąć.
O!
Ładnie. Dobra, ale zaraz zostaniesz podniesiony, myślę. Albo i nie. Cholera, próbują cię reanimować. Kilka, os kilka osób cię próbuje, ale niestety nie udaje się.
A, spoko, spoko.
Podnosiłem trzy razy, ale nie wyszło.
No, czasami tak jest. Może w gruzie po prostu był i, i to dlatego.
<laughs> Dymnym! Tak się zabija dymnym, panowie. Oczywiście pomyliłem knefle zamiast ten. Rzuciłem sobie granat pod nogi zamiast defi.
Lol.
No. Nie, no tak to jest, jak się długo nie gra.
No, przyciski się mylą.
Ta, też mi się często mylą.
Kurczę. No i widzę, że goście grają C cztery.
Co to był, kamikadze? <laughs>
Tak, tak, tak. Uwaga, są za rogiem, jest za rogiem gościu, za załomem muru. A, nawet dwóch.
Dobra, dymne idą.
Dobra.
Kurna. Jeszcze jeden tam jest z tyłu. Na górze, na górze, na górze.
Oż ty w mordę, jak skampiony jest. Jezus Maria, nie zauważyłem gościa.
Gdzie?
E, pod samą ścianą, jak wbiegasz w ten załom, to od razu po lewej stronie pod samą ścianą jest. Dobra, wycofuję się. E, żołnierz wsparcia siedział na bipodzie.
Ajajaj.
C cztery. Bugaj. Niestety padłem. Szarża, szarża.
Wstawać, wstawać!
Dobra, Kubenos dostał.
O, w mordę.
Kurczę, gdzie?
Kurde, z Magnum mnie zdjął. Podniesiecie mnie?
Dobra, wstawaj, tak. Dobra, rozwalony uf. Jezus, jaka intensywna akcja i bardzo dobrze.
Jeszcze jeden tam jest. <clears throat> Ze Skarha.
Okej, jest, wstawaj.
Dobra, dobra, ciśniemy na to A.
Mhm.
Zaznaczam.
No piętnaście ticketów, że tak powiem. Trochę nam zmiażdżyli jaja.
Dobra, najwyżej zagramy jeszcze drugą rundziakę. Dawaj, Agnostic, ciśniesz. Czy jesteśmy już głęboko na ich tyłach?
Cholera, minimapa jest w tym miejscu, które obserwuję.
No, pięć H P.
Kurczę. Dobra, może Johnny Black się tutaj zrespi.
Po prawej. Po prawej, po prawej kokos.
Popra- A, dobra. Dobra, obserwujesz. A, fuck, fuck, uważaj, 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 są tam.
Obiłem jednego.
Dobra, Kubenos dostał.
Podkładam.
Uzbrajaj, uzbrajaj.
Uzbrojone. Nie, nie wiem, gdzie tutaj się przy, przydybać na nich, ale dobra, chyba już tutaj.
Nice.
Wiesz co? Dobra, ja idę do przodu.
O, z tyłu, z tyłu, z tyłu, uważaj będzie. O, chyba nie podłożymy B.
Ach. Teabaguje mnie. Marcin X P L, wow.
Kurna, nie lubię. O Jezu, nie miałem przeładowanego. No dobra, nasz zespół przegrał, ale to zagramy jeszcze jedną w takim razie.
No niestety.
E, całkiem nieźle.
No nieźle ci poszło, stary. A Agnostic dziewięć jeden, kurczę, też
No jak na tak długi okres.
<laughs>
dobrze.
W tym z dwadzieścia razy mnie podnosili, nie?
<laughs> Pamiętam, jak e, nagrywaliśmy tydzień temu razem właśnie z Wuzzejem i z Agnostikiem, to <laughs> było ciut gorzej, że tak powiem.
No cztery na jedenaście miałem. <laughs>
<laughs>
No to w, w tamtym meczu mnie tak dużo nie podnosili. Tak często.
No ale jaki jest balans, co to ma być?
Dobra, ale kurczę.
No zobacz, no zobacz, spójrz na ten.
Jak to?
Po drugiej stronie, no.
O kurczę, popatrz. Drugie, trzecie. No faktycznie. U nas powiedzmy są dwie setki, a u nich jedna, ale chyba mają przewagę i tak levelową. No dobra, może nam się uda tutaj ubronić punkt B. Zobaczymy.
Setny to max?
Mhm. Dlatego zawsze się uśmiecham pod nosem, jak ktoś mówi: wow, jest dwa razy exp podwójny na Battlefield trzy. Ja mówię, wbijam, nabiję sobie dwusetnego pułkownika.
Te. To teraz po cygańsku gramy, nakarmimy ich gruzem.
Och. Dzięki, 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 dzięki.
No przynajmniej tym razem się szybciej załadowało.
Dobra, może tutaj jednak obsadzimy ich. Możemy tutaj nawet ich zbase rape'ować, powiedzmy.
Muszę byleby tak za ofensywnie nie grać.
Żyj!
Dzięki.
Boże, jak ci wytrzyma-, wytrzymali. <laughs>
Dobra, obstawiamy ten punkt. Okej, ładnie, ładnie nam tutaj poszło. Tylko oni zaraz będą wchodzili na B.
Nie wiem, co zrobiłem, ale zabiłem wszystkich. Prawie.
Zajebiście. Tylko żeby oni teraz nie weszli na to B od drugiej strony.
Gościu leży, ja mu apteczkę rzucam. Może wstanie.
Dobra. Od tej strony raczej nie wejdą.
Uuu.
Co się stało?
Słabo, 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 słabo. Od przodu.
Od drugiej strony wchodzą?
Tak.
O, fuck.
Mój teammate mi celownikiem laserowym na łeb celował. Dziwne.
Granat, granat, podnieś mnie.
A, niestety wdarli się ładnie. Nie no, chociaż jeszcze... Kurczę, powinienem wziąć jednak peczęga na bipodzie tak naprawdę i się przykampić.
No zdecydowanie tam trzeba było coś z czymś <clears throat> dużym. O.
Dobra, może jeszcze nie jest za późno. No okej, no to w takim razie idę.
No to Rambo mode.
Dokładnie. Osłona drużynowa jest, kamizelka jeszcze się przyda.
O.
trzysta dwadzieścia. No tak. No niestety.
Dobra, ja chronię to przejście też. Kurna, od tyłu, od tyłu wchodzą.
Kto? A, świetnie. Snajper siedzi i strzela. Dobra, trzeba iść.
Dobra, mamy na razie tutaj obłożone dwoma L K M, L K M-ami, więc tak łatwo się nie dostaną. No chyba, że puszczą dokładnie.
Celowniczek sobie jakiś założę.
O kurna, wydzierają się. Okej, na razie to jakoś trzymamy, tylko chyba jesteśmy tutaj we dwójkę. Kurde. Tylko ciężko będzie się tutaj zmieniać, jeżeli chodzi o przeładowanie. O, rety.
Idę do was. A, nie doszedłem.
No, nie dojdziesz, lepiej się zresp tutaj na nas i tyle.
Przeładowuję.
Dobra, staram się pokryć to. Dobra.
Przeładowałem. <clears throat>
Mnóstwo ich na tym wysadzonym punkcie, ale trzydzieści osiem ticketów, może to wytrzymamy.
No, tylko czekam, aż wyjdę. <laughs>
Dobra, on cię będzie tak podnosić, ale to zawsze jest szansa dla ciebie. Dobra, już nieważne. <laughs> Nie no, chyba tego nie zdobędą.
No nie, no na ostatnim tikecie mogą.
No, powinni tutaj rzucać, spamować granatami jak najwięcej jak się da tak naprawdę.
To tylko czekasz, aż wejdą. <laughs>
No tak, ja tylko tutaj czekam, aż wejdą. Ja jestem zdania, że na obronie nie ma kamperki, tak? To jest uzasadnione, żeby się gdzieś rozłożyć i czekać.
Zdecydowanie tak.
O nie, granat pod moimi nogami. O, przeżyłem.
Kurna. Apteka, apteka rzucaj, słuchaj.
No, rzuciłem, ale za późno.
Jestem na przeładowaniu.
Jak ktoś mnie może podnieść, to...
Niestety nie.
No nie za bardzo.
Mhm.
O, rety dostałem też.
Dostałem R V G.
Dobra,
A.
No.
chyba weszli.
Mówię ci, jest ten... Balans jest nie ten.
Mhm. Ja tak zdołaliśmy to dosyć długo utrzymać. No, a teraz będzie jednak trudniej. Z czołgiem.
Już ładunek podłożony, tak?
No niestety.
Dobra, słuchajcie, mam pomysł. Wszyscy idziemy na lewo na ten korytarz długi.
No tam, tam można to było jeszcze obronić. Tam jest tylko jeden. Jedna setka, wredny szkop. No ale dupa.
Kurczę, no jestem za daleko, żeby tam dojść.
Ale to wredny szkop.
No i tyle. Dobra, dobra, pokryjemy ten korytarz może. L K M tutaj też się przyda. I to jakieś miny na game mody tutaj postawię.
No przy takich graczach jak są po naszej stronie to będzie ciężko obronić.
Dobra, i, idę za Miszą. <laughs>
Dobra, proponuję tutaj się po prostu rozłożyć.
Tak, tak.
No.
trzysta dwadzieścia.
No jest.
trzysta dwadzieścia.
Ops.
Żyj.
Żeby nie weszli od drugiej nagle.
Hmm. Może jakoś naokoło właśnie byśmy przeszli. A w sumie to mamy pilnować, zapomniałem.
Kurde, dymne mam.
Myślałem, że zmiana ten, że ma...
Jezus Maria! Przepraszam was serdecznie.
Kury, kaczki, psy, okoliczności przyrody, co się dzieje?
Kogoś się prze, przestraszył.
Dobra, sorry wielkie, już wróciłem. No to niestety jak ma się dwa psy w domu, to jest taka sytuacja niekiedy.
Nasz kurde, zabił mnie.
Ach, S V dziewięćdziesiąt osiem.
Nie, nie, za bardzo tam kurczę idziecie do przodu, już wycięli wszystkich.
Nie, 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 no zobacz, jest teraz z P V P goście się podłączyli.
Jezus.
Zbalansuj ten serwer. Że to jest bez sensu. To wiadomo było, że po prostu przyjdą i będą chcieli pokazać, wow, ale dopierdoliliśmy tym stuby! Nuby!
Ta. Jacy, P, jacy P V P, bo ja gości nie znam generalnie.
Klan P V P.
P V P?
No dobra, to teraz to już będzie ciężko.
No i... To co jest w ogóle za klan? Hmm. No dobra, dobra. Zobaczymy. Damy sobie może radę.
Kurde, gdzieś tutaj był gościu.
Wyciąłem ich tam, ale to...
No ja nie byłem w stanie sam obronić tamtego. Jeszcze był gościu, który był A F K i dziękujemy.
No niestety.
Dobra, to mamy jeden punkt do obronienia, został nam, tak?
No, B. No.
Dobra, ten B to nie jest taki bardzo trudny jakoś, tyle że zobaczymy, kiedy oni wezmą czołg. O, już wzięli właśnie. I już będą wbijali czołgiem. Niestety go tutaj nie jestem w stanie zdjąć.
Kurde, mam nadzieję, że mnie nie zauważył.
No, wjeżdża, wjeżdża.
Ukryłem się. <laughs> Z jakimś biurkiem.
Dymne poszły, idą.
Gdzie idą? Którą stroną?
Lewą.
Korytarzem?
Wezmę technika. Spróbuję rozwalić ten czołg.
W sumie tylko jakbyśmy pokryli dwie rzeczy. No, dwadzieścia jeden tiksów. Może ten czołg się uda rozwalić. Gdyby tak, to by było po prostu fantastycznie.
A, zauważył mnie. Nie mogłem trafić.
Trzeba tutaj naprawdę ostro bronię. Dobrze by było, gdyby ktoś tutaj przyszedł. Już tylko trzynaście, trzynaście ticketów, to nawet... Nie wiem, nie wiem, czołg nadal jest. Kurna, czołg nadal jest. Cholera jasna, nikt się nie chce nim zająć.
Kurde, ześlizgnąłem się ze schodów, co za bzdura.
Czołg podjechał sobie elegancko na B.
No nie. Podłożyli.
Hmm, patrzcie, dwa tiksy, no mm, błagam.
Cofam się, cofam się, cofam się, dostaję w plecy.
No nie, no tego czołgu nikt nie rozwalił, no. Tego czołgu nikt nie rozwalił, on sobie tam jeździ elegancko.
Rozbrajam, rozbrajam. Rozbrajam, moje!
Jezus, uda ci się, uda ci się, uda ci się! Jest, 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 jest!
Nice.
Tak, jeszcze kurna kogoś tutaj po...
Wygraliśmy? Wygraliśmy.
Tak, wygraliśmy.
Pięknie!
Yeah. <laughs> Dobre.
Piękne. <laughs> Zajebista akcja, muszę wam powiedzieć, naprawdę coś pięknego.
No tym razem już nie tak dobrze mi wyszło, ale...
No to nie dali rady. Medal najlepszej drużyny, najlepsza drużyna. Tak ma właśnie być, kiedy się wszyscy razem zbieramy. Takie gameplaye chcemy widzieć w tej serii, wy zapewne również chcecie widzieć. Mam nadzieję, Miszy, że to nie jest twój ostatni udział w serii. Mam nadzieję, że ci się podobało.
A spoko, możemy częściej pograć.
No super, super deklaracja. Na pewno nas jeszcze nie raz zobaczycie w akcji. Chciałem jeszcze powiedzieć, że gra była nagrywana na serwerze KOKOSfly and Pure Clan i opis osobiście na swoim filmiku podam. Jeszcze także dzięki wam wielkie, dzięki ci Agnostic oczywiście.
No dzięki za grę.
Dzięki, dzięki ci Miszy Kiszko.
No, dzięki.
I żałuję, że nie było vuzzey'a, no ale trudno, czasami tak się zdarza. Także do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej, hej.
Siemano.
See ya.